Polonia 1.
Pasjonująca opowieść o miłości. Kamilla i Leo zamierzają się pobrać, ale wciąż nowe wydarzenia komplikują ich plany i nie wiadomo, czy marzenia o ślubie i szczęściu się spełnią. Kamilla. Wtorki i piątki, godzina 20 w programie Polonia 1.
Jeśli pragniesz czegoś lekkiego o nowym, świeżym smaku, Raffaello jest dla ciebie.
Raffaello.
Białe i lekkie o kokosowym, świeżym smaku i bez czekolady. Raffaello, prawdziwy letni smak bez czekolady.
Polonia 1. Polonia 1. Polonia 1.
No, trzymajcie się. Do naszej miejscowości zawitała prawdziwa gwiazda. To wielki zaszczyt gościć taką sławę.
Teraz to już przesadził. Trzeba dać mu nauczkę. Nie wiem, musimy coś wymyśleć.
Koniec żartów. Ja świetnie znam takich jak wy. Mam już nawet wasze zdjęcia. My też. Jerry Kala. Zawód czasowic. Niedziela, godzina 20 w programie Polonia 1.
Polonia 1. Polonia 1. Polonia 1.